Przyjaciela mam, co pociesza mnie, gdy o jego ramię
Że te sprawy zakryłeś przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś tym, którzy mają proste serca. Tak się Tobie spodobało.
Mówią też o nim, że jest przyjacielem celników i grzeszników. Czyż taki człowiek nieczysty może mieć moc od Najwyższego?
No, ale cuda robi, ludzi uzdrawia.
Niby tak mówią, ale ja tam nie widziałem i nie słyszałem nic konkretnego.
On naprawdę uzdrawia.
Co ty tam możesz wiedzieć? Jakieś plotki przy studni sobie opowiadacie.
To nie plotki. Ja znam kobietę, którą uzdrowił. Dwanaście lat leczyła się u różnych lekarzy i wszystko straciła. Nie miała już nadziei i wtedy on przechodził przez miasto. A on pochylił się nad nią i powiedział: Córko, twoja wiara cię uzdrowiła.
Podobnie też, gdy dajecie jałmużnę. Nie trąb przed sobą jak obłudnicy. Niech twoja lewa ręka nie wie, co czyni prawa, tak by twoja jałmużna pozostała w ukryciu na ziemi. Tu złodzieje je rozkradną, rdza wszystko zniszczy. Gromadźcie sobie skarby w niebie, bo tam, gdzie jest twój skarb, tam będzie i twoje serce.
Gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o co go poprosisz.
Marto, twój brat zmartwychwstanie.
Wiem, wiem, że zmartwychwstanie w dniu ostatecznym.
To ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, będzie żył. Każdy, kto we mnie wierzy, będzie żył na wieki. Zdejmijcie mu opaski i chustę z głowy. Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Przyjacielu mój, niech Bóg, Ojciec nasz, rozleje w tobie swoją miłość i błogosławieństwo. Na tobie okazała się Jego chwała i moc.
Czemu to wylewasz taki drogi olejek? Można było go sprzedać i rozdać pieniądze ubogim. A tak tylko zmarnowałaś i olejek, i pieniądze.
Zostaw ją, Judaszu. Nie mów tak, bo sprawiasz jej przykrość. Uczyniła to, by mnie namaścić i spełniła dobry uczynek.
Ubogich zawsze będziecie mieć przy sobie i zawsze będziecie mogli im pomóc, jeśli tylko zechcecie.
Tylko plotki wieśniaków. Wymyślili wszystko. Sami wiecie, że nie mają rozeznania w prawie i za nic mają święte księgi. Łatwo im mówić coś, czego nie było.
Ale przecież nasi ludzie tam byli, w Betanii. Widzieli, Łazarz był w grobie, umarł, a potem przyszedł z tym Jezusem, ze swoimi siostrami, z jego uczniami. Śmiał się, jadł. Przecież widzieli.
To musi być kłamstwo. Ten Łazarz pewnie wcale nie był chory. Rozpuścili taką wiadomość i niby pochowali go w grobie. Zrobili tak, by Jezus pozyskał sobie lud.
Byłem tam. Nie mogli tego wymyślić, za dużo ludzi widziało jego chorobę i śmierć. Nie, to niemożliwe, żeby oszukali.
I ja widziałem.
Ale byłeś przy grobie.
Nie, stałem z daleka, ale wierzę, że naprawdę Jezus przywrócił go do życia.
Dałeś się zwieść, Józefie. I ty, Nikodemie. Może staliście się jego uczniami, co? Rozumiem, że ci prostacy wierzą we wszystko. Ale wy, wykształceni, mądrzy, znający prawo i pisma.
W sumie to nieistotne, czy to prawda, czy nie. Ważne, że lud mu uwierzył. Że zaczynają mówić na ulicach, że to ktoś posłany od Najwyższego, że działa jego mocą.
Może trzeba poczekać, bo to pierwszy raz ludzie obwoływali kogoś prorokiem, pokrzyczą i im przejdzie.
Ja myślę, że nie można tak tego zostawić. Już pewnie wiadomość o tym wydarzeniu w Betanii dotarła do miasta. Ludzie się tu zbiegną, by go słuchać. Jeśli nic nie zrobimy, to wszyscy w niego uwierzą. A to jest niebezpieczne. Przyjdą Rzymianie, którzy tylko czekają na pretekst, by nas zniszczyć. By zniszczyć nasze miejsce święte i cały naród.
Ale co zrobić? Czy możemy mu zabronić przemawiać? A nawet gdy to zrobimy, czy nas posłucha? Czy ludziom zabronimy mówić o nim?
Nie zamkniemy ludziom ust. Będą sobie powtarzać po domach, na ulicach, na polach, wszędzie. Będą opowiadać o nim, o tym, czego rzekomo dokonał. Taka plotka ma moc. Jeszcze gotowi uwierzyć, że on naprawdę, naprawdę jest synem Najwyższego.
Milcz, nie wzywaj imienia Pana.
Ale skoro ja, Pan i Nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście tak samo robić. Sługa nie jest większy od swojego Pana. Wiedząc to, będziecie błogosławieni.
To jest miłość, o której wam mówiłem. To jest to nowe przykazanie, byście się wzajemnie miłowali. Nie ma większej miłości niż ta, gdy ktoś oddaje życie za swoich przyjaciół. Nie nazywam was sługami, bo sługa nie wie, co robi jego pan. Nazywam was przyjaciółmi, bo powiedziałem wam wszystko, co ja sam usłyszałem od mojego Ojca. Ja was wybrałem, byście szli i przynosili owoc, a wszystko, czego potrzebujecie, da wam Ojciec, jeśli prosić będziecie w moje imię. Masz do zrobienia, Judaszu. Zrób prędzej. To jest moje ciało, wydane za grzechy tego świata. Zwątpicie we mnie.
Jezu, choćby wszyscy zwątpili, to ja nie zwątpię.
Piotrze, jeszcze tej nocy, zanim kogut zapieje, ty się trzy razy mnie wyprzesz.
Nie, Jezu, nigdy.
Brać go, to ten!
Ludzie, patrzcie, i ten z tym Jezusem.
Ej, ty, jesteś jednym z nich.
Nie jestem, nie wiem, o czym mówisz.
Ten na pewno był z nim. Jest Galilejczykiem.
Człowieku, nie wiem, o co ci chodzi. Nie znam go.
Nic nie mówisz wobec tego, co tu słyszysz? Co masz na swoją obronę? Dlaczego milczysz?
A może opowiesz nam o swoich uczniach? Kim są ci ludzie? Dlaczego za tobą poszli? Co im takiego obiecałeś?
Tak, chętnie posłuchamy. Powiedz też, czego nauczałeś. Dlaczego tak ciebie słuchają? Co im mówisz? My także chętnie poznamy twoją naukę. Może nas przekonasz.
Uczyłem zawsze jawnie, w synagodze, w tym, co mówiłem, nie ma nic ukrytego. Dlaczego zatem mnie pytasz? Zapytaj tych, którzy słuchali. Oni wiedzą, co mówiłem.
Tak odpowiadasz arcykapłanowi?
Jeśli źle powiedziałem, udowodnij mi to. A jeśli dobrze, dlaczego mnie bijesz?
Milcz! Nie masz nam nic do powiedzenia. Kim ty jesteś?
Czy ty jesteś Mesjaszem?
Jeśli nawet wam powiem, nie uwierzycie mi. Jeśli was zapytam, nie odpowiecie. Ale od tej chwili Syn Człowieczy będzie siedział po prawej stronie Wszechmocnego.
Powiedz nam, czy ty jesteś Synem Bożym?
Tak, ja nim jestem.
Na co nam trzeba jeszcze świadków? Oto macie. Zbluźnił i winien jest śmierci. Na śmierć z nim!
Przywiedliśmy tego człowieka, Jezusa z Nazaretu, bo podburza lud i szerzy niebezpieczną naukę. Sam siebie nazywa Mesjaszem, królem.
Więc weźcie i sami go osądźcie według własnego prawa. Co mi do tego?
Nam nie wolno nikogo zabić.
Czy ty jesteś królem żydowskim? Twój lud i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś?
Tak, ja nim jestem.
Przywiedliście tego człowieka, oskarżając go, że podburza lud. Ale ja nie znajduję w nim żadnej winy. Czego chcecie?
Ukrzyżuj! Ukrzyżuj go!
Sami weźcie go i ukrzyżujcie. Ja nie znajduję w nim żadnej winy.
My mamy prawo, a według naszego prawa powinien umrzeć, bo sam siebie nazwał Synem Bożym.
Tak, na krzyż z nim, na krzyż!
Każę go wychłostać. To wystarczy. Weźcie go.
Króla! No zobaczcie! To jest nasz król! Czy to jest król?
Oto wyprowadzam go do was, byście poznali, że nie ma w nim żadnej winy. Oto człowiek.
Ukrzyżuj! Ukrzyżuj go!
Uwolnię go.
Jeżeli go uwolnisz, nie jesteś przyjacielem Cezara.
Króla waszego mam ukrzyżować?
Poza Cezarem nie mamy króla.
Oto obmywam dłonie. Nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego. To już wasza rzecz.
Krew jego na nas i na dzieci nasze.
Córki, nie płaczcie nade mną. Płaczcie nad sobą i nad waszymi dziećmi.
Przyjaciela mam, co pociesza mnie.